Cześć, witajcie w kolejnym filmie na kanale Gabinet Informatyka. Dzisiaj pokażę, jak zamontować oraz zdemontować pamięci RAM. Przy demontażu należy pamiętać o odbezpieczeniu tych dwóch klipsów. Dzięki temu będziemy bezpiecznie mogli odciągnąć nasze kości RAM. Tak samo robimy z drugą pamięcią i jak widzimy, bez problemu one nam wychodzą. Jeszcze przed zainstalowaniem nowych pamięci należy wspomnieć, że nie instalujemy je w slotach sąsiednich, tylko naprzemiennie, tak jak tutaj jest czerwony do czerwonych, a czarny do czarnych. Podczas instalacji nowych pamięci należy patrzeć na charakterystyczny rowek. Tutaj akurat mamy pamięci DDR4 i na chwilę się zatrzymam. Muszę powiedzieć Wam, że na przykład pamięci DDR3 mają te wycięcie w innym miejscu niż DDR4, czyli przy montażu musimy sprawdzić, czy odpowiednie sloty pasują nam do kości RAM. Gdy już to sprawdziliśmy, odwracamy nasze pamięci, tak by te wycięcie się zgadzało ze slotem. Tak jak mówiłem, instalujemy czerwone do czerwonych, czarne do czarnych. Możecie mieć inne kolory, ale nie instalujemy je obok siebie, tylko z jedną przerwą. Teraz specjalnie pokażę Wam, co się stanie, jeżeli włożymy pamięci odwrotnie. Jak widzicie, nie mogę ich włożyć, dlatego że te wycięcie nie zgadza się ze slotem. Próbuję lekko docisnąć, nic nie wchodzi, dlatego że te wycięcie na magistrali nie pokrywa się z wycięciem na slocie. Także jeżeli Wam coś nie idzie, nie wciskajcie tego mocno, delikatnie wszystko, jak widzicie, wskoczyło. Aby być pewnym, że pamięć dobrze się trzyma, musimy usłyszeć charakterystyczne kliknięcie tutaj w tym białym zabezpieczeniu. Jak widzicie, nic nie wypada, wszystko trzyma się dobrze. Tak samo robimy z drugą pamięcią. Wszystko na miejscu, jak widzimy, te zabezpieczenia wskoczyły. Jeszcze Wam pokażę, jak to wygląda dokładnie z bliska. Tak prezentują się HyperXy pamięci DDR4 i w tym poradniku to wszystko. Trzymajcie się i do następnego. Na razie.